Hej, witajcie. Znowu w warsztacie u Klaty. Krzynol z tej strony. Piotr, witaj się, dzień dobry.
Cześć, cześć.
Słuchajcie, dzisiaj, ponieważ tam zapodaliśmy wczoraj filmik na temat uzbrajania głowicy. Gdzie jest ta głowica, to od razu tu ją pokażę, to ona już jest uzbrojona, tam było zdjęcie. Dzisiaj chcielibyśmy, co, podzielić się wiedzą na temat wymiany pierścieni tłokowych.
Dokładnie tak.
Dokładnie w tym samym aucie, czyli silnik 1.8 16-zaworowy benzynowy z Forda Mondeo 2000 tam któryś rok.
2006. 2006 rok, wymiana pierścieni. Tu zaraz pokażę, w jaki sposób wyciągnąć pierścienie.
Wyjęliśmy sobie tłok z tego samochodu, z tego silnika, tamten ostatni. Przyrząd jeszcze weźmiemy. <clears throat> I teraz wymienimy pierścienie. Samochód żarł potężnie olej. Przepały były niesamowite, jak właściciel mówił, ile.
Miesięcznie 5 litrów oleju zjadał.
No to dobra, to teraz sama procedura z pierścionkami.
Żeby go zdemontować, to nie ma filozofii, podważamy go tak. To jest akurat już drugi pierścień. Nie bawimy się, ściągamy od razu. O, jest w ręku. Teraz poszukam tych olejowych. Tu jest jeden koniec. Wyważę to i spróbuję to wyciągnąć w jednym kawałku. Często zdarza się tak, że pierścień olejowy jest tak zabity nagarem, że go nie można wyciągnąć i jedyną metodą jest po prostu połamanie go i wyciągnięcie w kawałkach. Ten akurat
Czy to pierścienie zużyte były?
jeszcze żyje. Tak. Ja zmierzyłem luz i okazało się, że jest już poza tolerancją. Tutaj tolerancja jest dość spora w tym silniku.
No tak, ale takiego zużycia jakiegoś gwałtownego, super, że coś tam się porozsypywało, to nie, nie?
Nie, to jest zużycie podyktowane przebiegiem. I tutaj luz był już 0,8 mm.
Ile to ma przebiegu to auto, ten silnik?
300 tysięcy kilometrów.
No i po 300 tysiącach robimy taki remoncik koledze.
Taki coś.
Wymiana co? Pierścieni na tłokach
I tak, i regeneracja kompletna głowicy.
i regeneracja głowicy.
Okazuje się, że po przebiegu 300 tysięcy panewki, tutaj akurat mam dostęp do korbowodowych, są w super stanie. Nic nie trzeba robić, nic kompletnie. Widać, czy ktoś o to auto dbał, dolewał olej. O, tu się udało w jednym kawałku to wyciągnąć.
To jest ten pierścionek
Olejowy, tak, środek z niego.
zębaty.
No i co? No i teraz ten tłoczek trzeba
Umyć.
wyczyścić. Wyczyścić ranty wewnątrz których siedzi nagar i potem jak wkładacie pierścionek niedoczyszczony, to się to nie układa.
Ja może jeszcze pokażę, czym to czyścić. Prosta metoda to jest po prostu stary pierścień. Należy go złamać i taką oto metodą tutaj skrobać tak długo, aż wyskrobiemy wszystko, co tam się działo w środku.
No dobra, to my słuchajcie, to widzimy się po obczyszczeniu tego tłoka. Proces mycia. Normalnie nożykiem trzeba tą warstwę nagaru z góry zjechać.
Tak, tępą stroną nożyka. Nie ostrzem, żeby nie porysować, tylko właśnie tą tępą stroną, tak jak widać. Schodzi też topornie, ale na pewno lepiej niż pędzlem.
Czy jeszcze jakąś tam szczoteczką do zębów.
Tak. No i do kompletu.
Byście się zajebali szczoteczką do zębów, szorując to. Ale włókniną ostrą, ona jest bez tych, bez wiórów metalowych, nie?
Bez wiórów, tak.
Włókniną ostrą, taką nawet szczoteczką ostrą do mycia naczyń, tak? I ropa.
I ropa, zwykła ropa i to działa.
No i tak co trzeba obrobić ten tłok. Dobra. Witajcie po umyciu tłoka. Tłok wygląda teraz tak.
To wystarczy w zupełności.
Błyszczący. Pamiętajcie o wyczyszczeniu rowków pod pierścienie, starym pierścieniem i otworków olejowych.
No to jest jeszcze taki olejowych. Jeżeli są, bo nie wszędzie występują, to akurat w tym rozwiązaniu to jest z jednej strony otworek i z drugiej. Tu w tym miejscu, jak palcem pokazuję.
Tak, i ten otworek trzeba wiertełkiem
Tak. Po prostu przeczyścić, żeby był drożny.
przeczyścić, wyrwać z niego nagar. Dobra. Piotr teraz wam powie i pokaże, jak założyć nowe pierścienie.
Tu mam taki zestawik, tak jak widać. Pierścienie są ponumerowane. Od pierwszego do trzeciego.
<clears throat> Dawaj, dawaj, bo to
Ok.
gigabajty idą.
To są trzy sztuki.
Dobra, ja tu się ustawię z góry.
I zaczynamy. Tu jest znaczek, czyli przesuwam się o 120 stopni, mniej więcej tyle. Nie jest konieczne odmierzanie tego kątownikiem czy kątomierzem. Chodzi o to, żeby początki tych pierścieni czy zamki, jak to woli, mijały się ze sobą.
Te przerwy takie, te się... Tak, na obwodzie.
Drugi pierścień założony. Siedzi i teraz założę trzeci, będzie gdzieś tutaj.
I teraz to jest pierścień jaki?
To jest olejowy.
Czyli zgarniający czy uszczelniający?
Nie zgarniający. To jest pierścień olejowy, który ma za zadanie zbierać olej. Pierwszy, później mamy tak, od góry patrząc, pierwszy pierścień.
Czekaj, czekaj, to ten. I ten się składa z dwóch pierścionków, tak jakby
Jest. Mamy zmontowane.
Z dwóch pierścionków trzymających ten wewnętrzny zębaty pierścień.
Tak jest. I to już, jak jest to zmontowane, warto sobie rękami właśnie tak ścisnąć, żeby się przekonać, czy to jest sprężyste, nie sprężyste, więc jedziemy dalej.
I to jest... To się całe, jak ściśniecie, to się całe chowa.
Teraz tak, pierścień numer 2. Sprawdzam, czy jest oznaczenie. Jest oznaczenie top, czyli tym,
Taki tam nie będzie widać, bo to jest delikatnie wytrawione, czy tam topem do góry cylindra.
tak, więc tym do góry. I zakładam od razu na drugi rowek, bo to jest pierścień drugi, już jest zamontowany.
Też sprężynuje ładnie.
Po drugiej stronie zakładam pierścień numer 1,
Teraz tak, pierścień drugi od pierwszego przekręcamy o 180, żeby były plecami do siebie, nie?
180. Tu też patrzę, gdzie jest top. Tutaj, w tym miejscu. Więc jeszcze raz sprawdzę. Top, czyli tak powinien być.
Mhm.
O.
Doświetlę jeszcze tak.
I gotowe. Mamy tutaj już założone pierścienie.
Pierścienie zawsze są, kupujecie to w takich paczkach z zaznaczeniem.
To jest przyrządzik.
Dobra, i w tym filmiku jeszcze pokażemy, jak te pierścienie ścisnąć przyrządem i obsadzić tłok w cylindrze. Już tam bez wyciągania,
Smarujemy to olejkiem trochę. Mam tutaj przygotowany już olej do montażu.
bez wciągania się w szczegóły.
To poluzuję, bo było przed chwilą zakładane na wcześniejszym cylindrze.
To po prostu ściska te pierścienie, tak?
Tak, ściska je razem.
Żeby się zamknęły w tłoku.
Teraz z tej strony dobrze jest popatrzeć, czy one się faktycznie wszystkie pozamykały. I to jest to, co potrzebujemy. I za chwilę pokażemy, jak to wygląda na silniku. Wyłącz. No wyłącz.
Aha, pauza. Ok, mamy przygotowany tłok z przyrządem. Teraz niech ja się tutaj gdzieś ustawię. No. Tam jest znaczek chain.
Tu mamy chain i strzałeczka.
Czy tu jest, tutaj w tym aucie jest łańcuszek rozrządu.
Czyli on musi mieć tak. Musi mieć takie ułożenie, jak widzimy. No i to, co trzeba, to trzeba posmarować tu cylinder olejem. Ja go to lekko palcem nasmaruję.
Nie wiem, czy słychać, co tam Piotr mówi. Trzeba krawędź. O.
Nie musi być tego dużo, ważne, żeby to było tłuste. Jeszcze raz upewniam się o kierunku tłoka. Wkładam sobie to tutaj.
Czekaj, czekaj.
Proszę. I to wszystko.
No.
Paluszkami
I to wszystko. I te pierścionki nie rozprężyły się, tylko poprzez tą tuleję śmieszną wlazły do...
zsunęły się tam, gdzie powinny być.
No. No dobra, także dziękujemy Wam. Pojawimy się na pewno z większą ilością filmików. Piotr, Krzynol, na razie.